Witam! Oto wybiła ta godzina! Bar się już zamyka, wszyscy robią wypad, mówi rap gadzina. A na bitach liryka, a ty lepiej gardę trzymaj, kiedy zaczynam. Zegar ledwo tyka, oto nie mam pytań. Deszczem noc powita, atmosfera niesamowita. Bawełnę nie owijaj, proszę oszczędź mi tych głupot. Coś mi w gardle sucho, może tu obok ubot. Idąc piękną szarugą, idą promile strugą, przemijam szarą smugą. Obczaj co za cudo, El Dominator, Masakrator, Terminator, co ty na to nakurwiator? Nadaje nowy wymiar starym gratom. Szumi klimatyzator, pan wybaczy, nie przeproszę, bo nie mam za co, lecę pełną krasą. Oddałem duszę basom, te ziomeczki stracą, nic na to nie poradzą. Bośnia trzęsie chatą, dając przykład klasą. A oni siedzą i się kłócą, i się tłumaczą. Rapu animator, napierdalam z automatu. Szkoła starego klimatu to mój atut. Mówi Nosferatu, kpiąca twarz z plakatu, powiernik fatum, kolekcjoner batów, poeta martwy. Machiavelli, mariachi, kto jeszcze nie słyszał, ten stracił.